Mit pierwszy. Prymat Piotrowy. Zaczynamy kontrowersyjnie. Prymat Piotrowy to katolicka doktryna zakładająca pochodzenie władzy papieskiej od Piotra Apostoła i usprawiedliwiająca władzę nad Kościołem. Jest ona naciągana. Nie chcę tutaj robić długiego wywodu. Jeśli znajdzie się zachęta w komentarzach, to mogę zrobić na ten temat oddzielny film. Przedstawię problem pokrótce. Po pierwsze, nie ma historycznej ani biblijnej pewności, czy apostoł Piotr w ogóle przebywał w Rzymie, choć świadczy za tym legenda miejska oraz dzieła kilku pisarzy starożytnych. Jednak z początku pisarze chrześcijańscy za pierwszego lidera społeczności chrześcijańskiej, czyli biskupa Rzymu, uznawali Linusa, a nie Piotra. Dodatkowo nawet przywództwo Piotra nad innymi apostołami wcale nie jest oczywiste. Na Soborze Jerozolimskim wydaje się, że to Jakub Sprawiedliwy posiadał głos decydujący, a nie Piotr Apostoł. Dodatkowo sam Piotr zmieniał zdanie w sprawach wiary i tradycji, więc nie posiadał atrybutu papieskiej nieomylności. Jako argument za wyjątkową rolą Piotra przyjmuje się słowo Jezusa. Szymonie, synu Jana, nie ciało i krew ci to objawiły, ale Ojciec mój, który jest w niebie. Ty jesteś Piotr, a na tej skale zbuduję kościół mój. Jest nadinterpretacja, gdyż Piotr oznacza Petrus, czyli dosłownie kamień, skała to Petra. W Biblii w żadnym innym miejscu słowo skała nie jest używane względem kogokolwiek innego niż Boga Ojca. Skała jest twarda, nienaruszalna i to na niej Jezus buduje swoją społeczność. Na Bogu, nie człowieku. Zaś kamień jest mały, niestały, chwiejny. Chwilę później Jezus określa Piotra szatanem, potwierdzając to, że jest tylko kamieniem. Mit drugi. Papiestwo zmieniło Biblię. Wyjątkowo denerwujący i bezsensowny mit, jakoby prawdziwa treść Biblii została dawno zmieniona przez papiestwo i ogólnie górę Kościoła katolickiego, gdyż nie pasowała do ich wizji świata i nauczania. Jest to absurd, gdyż po pierwsze znaleziono tysiące manuskryptów biblijnych z drugiego, trzeciego czy czwartego wieku, z których żaden nie różni się zbytnio od współczesnych wersji. Ponadto faktycznie, gdyby doszło do takiej zmiany, nigdy nie miałaby miejsca reformacja, gdyż ludzie, czytając Biblię, nie napotkaliby wersetów sprzecznych z nauką katolicką, zamiast tego byłyby informacje o wniebowzięciu i koronacji Maryi na Królową Nieba, czyśćcu, grupie kapłanów i tak dalej, i tak dalej. Mit trzeci. Pius dziesiąty był Polakiem. Niektóre źródła podają, że Giuseppe Sarto, czyli Pius dziesiąty, Papież w latach tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset czternaście był synem Polaka Jana Krawca, który wyemigrował do Włoch i zmienił dane osobowe na Giovanni Sarto. Czyniłoby to z niego, przynajmniej połowicznie, drugiego obok Jana Pawła drugiego papieża Polaka. W dwa tysiące trzynastym w Opolu Włosko-Polski Kongres Historyków jednoznacznie uznał tę plotkę za nieprawdziwą. Mit czwarty. Pius dwunasty papieżem Hitlera. To teza wylansowana na początku lat sześćdziesiątych, która obwinia ówczesnego papieża Piusa dwunastego o bierność wobec Holokaustu i sympatie prohitlerowskie. Prawdą jest, że w swoich licznych antywojennych, pokojowych przemówieniach i encyklikach mówił o zbrodniach, przemocy i wyniszczaniu ludzi winnych jedynie swojego pochodzenia. Jednak nigdy nie wymienił Niemców jako sprawców, ani też jako ofiar Żydów, Słowian czy Cyganów, jednak można to tłumaczyć tym, że doskonale wiedziano, o kogo chodzi. Papież odmówił też jawnego sprzeciwu wobec deportacji Żydów węgierskich, co tłumaczył faktem, że w tym przypadku musiałby również złożyć taki protest wobec działań Związku Radzieckiego w krajach bałtyckich. Przyjął on przy tym zasadę potępienia grzechu bez wskazywania na grzesznika. Obawiał się on też wzmożenia represji, czy to względem niego, czy to Kościoła katolickiego, czy samych Żydów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim w Holandii władze okupacyjne zarządziły deportację żydowskich konwertytów na katolicyzm do obozów zagłady w reakcji na otwarty protest tamtejszego episkopatu wobec rasistowskiej polityki. Pius dwunasty uważał to za przykład możliwości pogorszenia sprawy po własnym i jawnym proteście. W tym czasie, także korzystając z konkordatu podpisanego z trzecią Rzeszą, za jego pośrednictwem i dzięki tajnej watykańskiej dyplomacji uratowanych zostało kilkaset tysięcy Żydów. Wielu z nich schroniło się także jako uchodźcy w Watykanie. Inna kwestia to stosunek do satelickiego względem Niemiec państwa chorwackiego, gdzie w masowe eksterminacje włączył się lokalny kler. Tutaj również sprzeciw był nikły. Samo powstanie Chorwacji w Watykanie przyjęto z radością, a nawet po ujawnieniu skali zbrodni lokalnych kolaborantów, czyli Ustaszy, ograniczono się do ekskomunikowania najbardziej brutalnych księży i ponownie tajnej dyplomacji, która miała wpłynąć na ograniczenie zbrodni popełnianych w Chorwacji. Argumentowano to tak samo jak w przypadku zbrodni niemieckich.
Z drugiej strony jednak niektórzy Ustasze, podobnie jak zbrodniarze niemieccy i kolaboranci z różnych krajów, uciekli do Hiszpanii lub Ameryki Południowej dzięki siatce stworzonej przez biskupa Hudala. Nie wiadomo jednak, czy papież wiedział o tym procederze. Pius dwunasty wstawił się też o ułaskawienie skazanego w Polsce Artura Greisera. Postawa papieża względem drugiej wojny światowej może być kontrowersyjna, a nawet zbyt miękka. Jednak według mnie to zbyt mało, by określić go papieżem Hitlera lub jego tajnym sprzymierzeńcem. Mit piąty. Niemcy planowali porwanie lub zabójstwo Piusa dwunastego. Tezę, jakoby Adolf Hitler zlecił operację Rabat, czyli akcję porwania lub zabójstwa papieża Piusa dwunastego na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego i tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ze względu na jego proalianckie i prożydowskie nastawienie, wylansował po drugiej wojnie dowódca S S i policji we Włoszech Karl Wolff, który miał, według własnych słów, świadomie odwlec wykonanie planu, a nawet ostrzec papieża. Do dziś nie jest pewne, czy faktycznie operacja Rabat była planowana. Problemy są dwa. Pierwszy to wątpliwość, dlaczego Wolff miałby sabotować ten plan i bronić papieża jeszcze na ponad półtorej roku przed końcem wojny, kiedy to niepewna była klęska trzeciej Rzeszy i odpowiedzialność karna zbrodniarzy. Inny problem to brak dokumentów źródłowych. Cała wiedza na ten temat opiera się na zeznaniach kilku osób, choć można wyjaśnić to faktem, że był to tak tajny plan, że każdy dokument na jego temat od razu niszczono. Nie zdziwiłbym się, gdyby faktycznie operacja Rabat została zlecona. Jednak póki co nie można mówić o tym nic pewnego. Mit szósty. Jan Paweł drugi obalił komunizm. Pomijając już fakt, że w Związku Radzieckim ani krajach demokracji ludowej nie było komunizmu, lecz realny socjalizm, to system upadł na skutek własnej niewydolności i zdecydowanych działań Ronalda Reagana. Owszem, gdyby nie Jan Paweł drugi, polska Solidarność nie miałaby takiej siły do działania, ale zapewne i tak by powstała. Zaś nawet gdyby do niej nie doszło, to i tak niewiele by to zmieniło. Możliwe, że siły opozycyjne w innych krajach w Europie Wschodniej nie miałyby takiej motywacji i władze tamtych krajów nie podjęłyby z nimi tak szybko rozmów, ale to wszystko w najgorszym przypadku opóźniłoby rozpad systemu o dwa, trzy, może pięć, sześć miesięcy, ale to i tak mało prawdopodobny scenariusz. Zresztą, czy postać katolickiego papieża wpływała jakoś na świadomość luterańskich Bałtów albo prawosławnych Bułgarów i Rumunów, aby podjąć działania przeciw władzom?
Mit siódmy. Jan Paweł drugi sprzyjał Pinochetowi. Wśród krytyki Jana Pawła drugiego pojawia się między innymi zarzut o wspieranie reżimu Pinocheta w Chile, co jest jednak nieprawdą. Owszem, udał się on na pielgrzymkę do tego kraju, ale udał się również na pielgrzymkę na Kubę, do rządzonej przez P Z P R Polski, czy do Sudanu, gdzie wprost nazwał prezydenta Omara al-Bashira kryminalistą. Sam fakt pielgrzymki nie oznacza poparcia polityki władz tego kraju. Podczas pielgrzymki spotkał się z wiernymi oraz także z opozycją demokratyczną. Ponadto to on ukuł hasło „Biedni nie mogą czekać”, które stało się sloganem opozycji w kraju. Sam dyktator był rozczarowany brakiem poparcia dla reżimu, a nawet jego krytyką ze strony papieża Polaka. Kolejny mit dotyczy otrucia Jana Pawła pierwszego. Ta teoria zakłada, że Jan Paweł pierwszy wiedział o aferze Banco Ambrosiano, która polegała na współpracy tegoż banku z Bankiem Watykańskim, w praniu brudnych pieniędzy, wspieraniu mafii włoskiej i lokalnej prawicy w imię antykomunizmu. Papież chciał ujawnić tę aferę, wobec czego został otruty i zmarł po ponad miesiącu pontyfikatu. Czy jego śmierć faktycznie była morderstwem? Tego nie wiem, ale jest kilka argumentów na tak. Po pierwsze, po zmianie papieża na Jana Pawła drugiego biskup Paul Marcinkus, główny podejrzany w aferze Ambrosiano, nie tylko uniknął kary, ale awansował w hierarchii watykańskiej. W latach osiemdziesiątych w niewyjaśnionych okolicznościach zginęło też dwóch innych ludzi powiązanych z tą aferą. Ponadto Jan Paweł pierwszy nie był szczególnie stary, miał sześćdziesiąt sześć lat i cieszył się dobrym zdrowiem przed śmiercią. Chciałbym też zauważyć, choć może to niepowiązane, że w trakcie krótkiego pontyfikatu spotkał się z metropolitą leningradzko-nowogrodzkim Nikodemem, który doznał zawału serca i nagle nieoczekiwanie zmarł podczas spotkania z papieżem. Jakiś pechowy ten Jan Paweł pierwszy. Mit ósmy to smok watykański. Smoka miał w trzysta siedemnastym roku biskup rzymski Sylwester uwięzić w podziemiach Watykanu. Na przełomie roku dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i tysięcznego potwór miał wydostać się i zniszczyć świat. Do niczego takiego nie doszło, więc w Rzymie doszło do eksplozji radości. Stąd wziął się zwyczaj świętowania Sylwestra. Mit dziewiąty. Zamach stanu w dwa tysiące trzynastym. W dwa tysiące szesnastym grupa katolickich tradycjonalistów napisała do Donalda Trumpa list w sprawie zbadania, czy w Watykanie nie doszło do zamachu stanu z udziałem służb amerykańskich, którego celem miało być popchnięcie katolicyzmu na bardziej lewicowe tory.
Zamachem tym miała być nieoczekiwana abdykacja papieża Benedykta szesnastego i wybór Franciszka na jego następcę. Jako argument podano sprawę maili wykradzionych z serwera pocztowego Johna Podesty, który wraz z innymi współpracownikami Clinton, wówczas sekretarzem stanu U S A, dyskutowali na temat konieczności doprowadzenia w katolicyzmie do odpowiednika arabskiej wiosny, tak zwanej katolickiej wiosny. W dwa tysiące piętnastym włoski watykanista Antonio Socci opublikował książkę Czy to naprawdę Franciszek?, w której postawił tezę, że wybór kardynała Bergoglio na papieża nie tylko był wynikiem spisku grupy liberalnych kardynałów, ale był też wadliwy pod względem proceduralnym. Według niego podczas konklawe złamano konstytucję apostolską Universi Dominici Gregis, regulującą zasady wyboru papieża. Bezprawnie anulowano bowiem czwarte i piąte głosowanie, które nie poszło dobrze dla kardynała Bergoglio. Został on wybrany dopiero w szóstym głosowaniu, które zgodnie z konstytucją apostolską nie miało prawa się odbyć tego samego dnia, co poprzednie. Jednego dnia może dojść tylko do czterech głosowań w trakcie konklawe. Artykuł siedemdziesiąty szósty tego dokumentu wyraźnie zaś mówi, że w przypadku takich błędów proceduralnych wybór papieża uznaje się za niebyły i nieważny. Z tego co wiem, administracja Donalda Trumpa nie odniosła się do tych rewelacji. Dziękuję za obejrzenie, to już koniec tego odcinka. Jeśli chcecie, dajcie znać, jaki kraj omówić następnym razem. Jeśli ten film się podobał, poproszę o subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Zaś jeśli się nie podobał, również poproszę o komentarz. Pozdrawiam.